Wiktor! Wielkie brawa dla Wiktora, zapraszamy tutaj wszyscy na środek, chodź Wiktor ze mną.
Założeniem misji prezesa jest pomoc wszystkim osobom uzależnionym, ubogim, którzy nie mają znikąd wsparcia.
Taki żart sytuacyjny nasz. Mam nadzieję, że twojego męża nie ma.
Generalnie pomagamy w szerokim zakresie.
Jak jest, to za chwilkę sama Jola będzie prowadziła imprezę.
Od żywienia ludzi poprzez śniadania, herbata, szczególnie w okresie zimowym, kiedy to jest super potrzebne, poprzez poradnictwo indywidualne, wysyłanie ludzi do ośrodków odwykowych, poradnictwo rodzinne i każdego rodzaju właściwie w każdym zakresie jesteśmy po prostu ludziom potrzebni i staramy się po prostu na krótko mówiąc wychodzić na potrzeby każdej osoby, która się do nas zgłasza.
Tak zwany GPS.
Do tej pory udało nam się pomóc wielu osobom, które wyszły z nałogów, a także codziennie pomagamy osobom, które nie mają żadnych środków, utrzymywać się w tym sensie, że po prostu przechodzą na śniadania, ale także nie pozostawiamy sprawy tylko wyłącznie na płaszczyźnie żywienia, ale także na relacjach z tymi ludźmi, po prostu wspólnego poszukiwania sensu życia wraz z tymi ludźmi, którzy są rzeczywiście w potrzebie.
To może po kolei będziemy chodzić. Jaka odpowiedź?
To właściwie taki jest drobny zakres naszej działalności.